Yo, yo, manygas, ludziska, z tej strony killeer0019, a dzisiaj pogrywamy sobie w Call of Duty Modern Warfare 2 na serwerach Form Delta One. Mapa to Skid Row, oczywiście nie mam maksymalnego poziomu, więc droga do weterana 2000 jest oficjalnie zawieszona na tą chwilę, no niestety, trudno. Gameplay kolejny dziś pewnie będzie miał z 20 minut. Okej, skoczmy sobie tutaj. Ciągniemy shota. Shotgun, shotgun. First blood. A ty, first blooda zaliczyłem. Aha! Czuję się wyjątkowy. Shotgun. I taka to jest moc. Proszę Państwa, odpalamy sobie ława.
UAV recon ready for deployment.
Dobra, mamy 4. Do Predatora dociągniemy? W sumie nie wiem. Możemy nie dociągnąć. Proszę Państwa, emocje. Olek napierdala ile wlezie, ale to nie znaczy, że wyczochra Predatora. Tu skampmy. Będzie frag? Dupa, gówno nie będzie. Już on podejść, żeby był frag. Ej, wejdź, wejdź. Do tej chaty wejdź. Okej, kontrola sektoru, ale mojego... Nie! Komando! Nie, jeszcze lepiej, Steady Aim, który działał jak komando. Patrzcie, z jakiego dystansu mnie złapał. Masakra, nawet Black Ops 2 tak nie łapie, nie? Jak strata, że jest taktyczny. A byłoby, kurde, Predator. A Predzio to może by były Harriery. A niestety, nie było mi dane. Oczywiście latam z granatnikiem dymnym. Akimbo jest moje. Akemba, Akemba, Akemba. Biegnij, biegnij. Łączy Akimbo. Myślałem, że on żyje. Nie, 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 nie. Aha, bo to trzeba podnosić samemu.
UAV recon standing by.
Aż mi ścięło ta gra ma tak broń ma takiego kopniaka. Nie, odpalaj. Niszcz, niszcz. Nie, wystrzeliłem do niego, widzieliście? Znowu o krok od tego. Od Predatora i to jeszcze jakimś zasranym oszustwem. Nienawidzę. I hate. Still hate. Dwa czajniki. Trzeci to nie był czajnik, ale...
UAV recon ready for deployment.
Bierz Akimbo. Akimbo zawsze w stanie, nie? Nie, wybuchnę. Ej, co jest ty? Co on... Jeszcze raz, co on zrobił? Przelagowało go jak jasny...
UAV recon standing by.
Czy on cheatował w ogóle?
UAV recon is standing by.
Nie wiem, jak działają te cheaty. No, oczywiste, że nie wiem, bo nie próbowałem.
O kurwa, uciekaj. On miał baret z tłumikiem. Ja to już poczułem na skórze, nie? Że miał baret z tłumikiem. Rzućmy tam sobie nożem. Ile? Ile pestek? Gunwo, zero pestek. Po cholerę ja to robię. A, why do this? Dolan, Dolan, please. Shotgun, masz shotgun. Pompę masz, pompę, pompa. Przecież trafiłem go prosto w twarz, ej. Serwery Fort Delta One to jest jakaś masakra. Może hakerów zbyt wielu to nie ma, ale widzicie, mój shotgun nie działa. A, przepraszam. Zadziałał, ale dziwka na standzie. Przepraszam, mój błąd. Myślałem, że mój shotgun nie zadziałał. Okej, wspinaj się, wspinaj się. Wespnij się.
Friendly Harriers inbound.
Nie bądź taki, wespnij się. Okej. Okay. Wyskakuj. No nie mogę trafić dzisiaj w okno, w ogóle za cholerę. Co, może tutaj się uda zejść. Nie, to się nie da schodzić. Ty, może rzucę w niego nożem, taki jolo, wiecie. O, panie nóż. Dziwka na standzie z diglem. W Black Opsie 1 w ogóle dodaje jakąś zajebistą opcję. Że te dziwki na standach można reanimować. Kto ci kuźwa zreanimuje takiego zasranego debila? Który tak naprawdę tym, no może perk jak perk, ale to jest takie oszustwo. A ten jeszcze kampi, no. Serwery Fort Delta One z każdą bronią dozwoloną, nie? To jest masakra. Aha, jeszcze dostałem w dupę. A, to był nóż. Może sobie go wyciągnę. I w dupę wsadzę. To będzie zabawne. A ja ci zrobię taki myk chuju. No to on wszedł ktoś? To jest masakra!
Friendly Harriers inbound.
Komando! I tactical knife, nie? Patrzcie, z jakiego dystansu łapie. Wyglądało na normalne, ale to jest masakra. Ile mamy? 12-8. Jeszcze jesteśmy na pozytywie, no. Jasna cholera, nie wierzę. Dziwka na standzie. Przepraszam, że ich tak brzydko nazywam, ale ja po prostu kurwa nie mogę, jak ktoś używa standa. To aż chce się człowiekowi strzelać, nie? I tuba, tuba. Tak jest, w MW2, Scavenger i tuba. Cudownie, tak, tak, tak. Więcej tuby, więcej kurwa Scavengera. Gra tak nastraja.
Friendly package inbound.
Rzuciłem w niego nożem, pierwszy. Aha, no to będzie używał komando. I będzie wszystkich zabijał. Bo komando łapie z większego dystansu niż shotgun.
Care package on the way.
Co jest już totalnym absurdem, bzdurą, bullshitem. Po całości. Naprawdę po całości. Kurwa. Rzuć w niego. Gówno tam. A, skóry. A, widzicie, jak ci ludzie grają, nie?
Oni grają naprawdę bardzo dobrze, cudownie. O, coś tam strzelało. Strzelało. Okej. Okej. A shotgun? Przyda się? Nie, przyda się kałach. Z RDS-em. Nie! Coś wyczochrałem z Beretta. Z Full Metal Jacket. Ach, Full Metal Jacket. To jest to. No, Full Metal Jacket. Jacket, jacket, jacket. No biegnij zaś, biegnij, proszę ciebie. Biegnij. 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 To znowu będzie albo typek z komando, albo gość z shotgunem, nie? Ja to po prostu czułem, nie? Przepraszam, że pana tak brzydko potraktowałem, ale ja po prostu pana czułem. Chyba może nie słyszy moich kroków. Jest nadzieja, że zginął. Heee. Co za głąb. To znaczy, łatwy głąb. Heee. No tam będą Harrier na nasz łeb. Okej. Ja rzucę wam tym dymem. Zabawcie się, dziwki. W sensie to było do wrogów, nie do moich. Żeby nie było. Tu sobie headglitcha. I coś wypalę. Myślę, że gówno wypalił, nie? Nie chcę mi ACR. A ja nie chcę copycat. Copycat jest do dupy. Ja go nie używam. W ogóle do sticków to ja nie chcę używać. Zastrzelił. Albo on, albo on. He, albo, albo. Baret. Ej, ty! Tam jest ten. Chyba, nożownik. Wiedziałem, nie? Patrz, jak on to szybko zrobił. Że to jest boss tego noża.
UAV online.
To jest boss, nie? Patrzcie, on wbiegł i już od razu F maszował. Żeby tylko wyżenić tą kosę. Jedną, jedyną. Przecież komando to jest takie gówno. Jest taka dupa po prostu, komando. No i proszę państwa, jak się zabija dziwki. Aha. A w taki sposób się nie trafia z shotguna. Okej.
Friendly Predator missile incoming.
Okej. Kolejna broń bez recoila. W Koda czwórkę mi się dzisiaj grało przyjemniej, nie powiem. Ja grałem tak chujową bronią, że nazywanie jej chujową tak naprawdę nie jest niczym złym. Kładłem się. Boże, co za respawn. Dobra, ciśnie. No nie pchaj się, kurwa, teammate. Na chuj ci się pchasz. Gówno usiądzie. Gunwo. Mam dwóch. I tuba mnie zabije. Mogę być ciebie dumny. Ej, masz shotgun. Dobra, więcej, więcej, więcej dymu, więcej dymu. Dym jest zabawny. Zajarajcie się, chłopaki. Palcie te narkotyki mocne. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij. Znowu gościu będzie tutaj z tym? Kampił? Jest to śmieszne? Nie, nie powinien.
Jeżeli to był koleś z komando, to ja mu zazdroszczę jego umiejętności używania komando.
Friendly Harriers inbound.
No, skoro ja bez komando załatwiłem go kosą szybciej niż on mnie z komando, to coś jest nie tak z tym komando. Rozumiecie? Mam nadzieję, że tak. Nie! Nie! Zabij, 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 zabij! Zginął, zginął, ale zabij więcej. Biegnij, biegnij, zabij, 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 biegnij. Tak się szkoli żołnierzy. Biegnij, zabij, zabij, biegnij.
Friendly Predator missile incoming.
Zapomniałem, że ja Sleight of Hand w ogóle, nie? A ja tak o tym bardzo zapomniałem.
UAV recon standing by.
Camper down, okej.
UAV online.
Sam jesteś chyba camper down.
Friendly Predator missile incoming.
Nie mam za chuj pojęcia, tylko strzelam, nie? Ale tam idzie koleś. To ja wiem. A znowu jestem na streaku czwóreczce, eleganckim. Bardzo podobającym mnie się. Idzie.
Predator missile ready for launch.
Okej, jest pledzio.
Repeat, Predator missile ready for launch.
O kurwa. On tu wejdzie. Albo tędy, albo będę miał plecy. Dobra, cover me. Mam tego pledzia. Ja nie umiem tym za cholerę sterować, nie?
Friendly Predator missile incoming. Care package on the way.
Ej, co jest? O cholera jasna. Widzicie? Co tu się kurwa stało? Jestem jeden do helikoptera. Nie, zaś podejść tutaj. Nie, zginę. Zginąłem! Boże, nie.
Care package on the way.
Ej, w jakim momencie on mnie widział?
Care package on the way.
No, stałem do niego przodem, a mi wywaliło plecami, widzieliście?
Care package on the way.
Ale kurwa, no, jeden z Harrierów.
UAV online.
Jasna cholera.
UAV online.
Jak ten nóż w ogóle lata? Lata jakby chciał, ale nie mógł. No dobrze idzie. Z tym shotgunem. Spas 12 jest dobry. Okej. Tam coś jeszcze ubiłem, ty.
Friendly airstrike inbound.
Myślałem, że z markery wchodzimy dalej. Skąd wiedział, że ja tu będę? A nie, to z góry, przepraszam. Przepraszam bardzo, że posądziłem pana o cheatowaniu. Chociaż może pan cheatował. Nie. Tak bardzo chamstwo. Zależysz tym, gównem. I dla tych panów. Niech widzą, że latają tutaj ostre metale. Znowu będzie kolejny gameplay z Call of Duty 20 minut. A trudno. O kurwa, enemy Harrier, schowamy się, panowie. Do tego killstreaka właśnie chciałem dobić, ale niestety.
Ej, tam jest typek. Dobra, dostał w czambo, jest dobrze. Fajny ten 4. Szkoda, że nie miałem okazji go poużywać, gdyż wbiłem na te serwery Force Delta One, wiecie. Super Mega Pro 1000 razy exp. A potem tylko się czochrało te do modela. I tu siedzi koleś. Nie.
UAV recon ready for deployment.
Masz dziwko. Biorę swoją snajpę i cię jeszcze ją zabiję, to będą jaja. Jak ja raz zabiję kogoś snajperką.
UAV online.
Dobra. Stąd tutaj mam dobry widok. Bo chciałbym mieć ACOG na tej snajpie. Tak, to ja snajperek nie ogarniam, żeby grać z tym full scope'em. Zaraz mnie jakiś typek ściągnie. Już nikogo nie ma.
UAV online.
A tam jest. Widzie? Super, zgaduję, że nie. Fajnie to łapie oddech. Przepraszam, się pan? Zrobi pan co? Kurwa, tu ludzie umierają. A ja tu siedzę i kampię. Dostanę ja. Ja, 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 ja. A, nie ja. Ja nie. Nie ja. Ja, nie ja.
Friendly Predator missile incoming.
Dobra. Coś tu można by wyczochrać tym snajpą? Nie wiem. Czy on też używa komandy? Nie wiem.
Friendly Predator missile incoming.
A, takie podskoki to sobie. No, bo w sumie co ja będę kampił. M4 mamy, Beretta mamy. Najwyżej się wciśnie komuś takiego no-scope'a. O, wiecie, z biodra, no-scope'a. Sobie tu mogę iść. O, jest bitches! Jezu, strzał.
Care package on the way.
To też nie było złe. Ty, mam tredzia!
Predator missile ready for launch.
Nie skapnąłem się w ogóle za jasno, cholera.
Predator missile ready for Friendly Predator missile incoming. Heads up, enemy UAV spotted.
O, jest bitches.
Harriers waiting for your mark.
Jest Harrier.
Repeat, Harriers waiting for your Friendly Harriers inbound.
Zaś Harrier, przylecisz. W końcu, Harrier. Doczekaliśmy się w tym gameplayu Harrierów. Coś pięknego. Tu kogo nie ma. Tu kogo nie ma.
Care package on the way.
Może się uda zrobić no, quickscope nawet. Nie sądzę. Ja raczej taki, wiecie. To było masakryczne, widzieliście to? Już miałem typa na celowniku. Chyba że dostał, ale... No nie.
Friendly airstrike inbound.
Cholera jasna. A to jest dobre. Jest do tego overkilla i... A nie, bo w tej grze nie ma czegoś takiego jak ten overkill. Szkoda. Gdzie ja padłem? Może swoją snajpę jeszcze zgarnę. Chyba że ktoś podniósł moje ammo. Coś, a nie, to było moje ciało tam wtedy. Szkoda. Kurczę, nie umiem strzelać tych quickscope'ów.
Jemu nawet hitmarker się nie dostał, widzieliście to? Ja nawet nie wiem, jakby mu z shotguna wypalić w takim razie. To jest dziwka zasrana, ty. No już zaczyna mnie ten człowiek denerwować. Trzeba biegać w takiej kupie, bo wtedy on nie zabije. No do tego też strzeliłem, no jasna cholera ludzie, ile wy macie pingu? No ping mają tym razem nieduży, ale w ostatniej rundzie jak se... Co na leży się działo? Ty, nie, jedź, jedź, jedź.
UAV online.
Słuchajcie, jeżeli ten koleś ma reprezentować serwery Reps, to ja już na nie nie mam zamiaru zaglądać. No, ale koleś się wkurwił, też używa komanda. Przegrzałem tego.
UAV online.
Dostanę. No, nożem do rzucania, nie? Takie dziwkarstwo już powoli. Dziwkarstwo jak skurwysyn. Dobra, ale weźmy tutaj. Cholera, źle wszedłem. Kosa. Boże ludzie. Tubaj komando. Nie. Oni z siebie robią chyba parodię graczy w tym momencie, nie? Jest czysta parodia graczy Call of Duty MW2. O jest, to był niezły rzut. To mi się podobał. No co, łapcie dym. Wiem, że lubicie. To był taki YOLO komando, wiecie. To jest prawdziwe komando, a nie jakieś pierdolenie się z tymi nożami.
UAV recon standing by.
Wyczochramy z Beretta, tak?
UAV recon standing by.
Dobra. Wygraliśmy. Jaki wynik? 44-28. Mam nadzieję, że się podobało. Gameplay z Koda oczywiście dosyć długie są ostatnio. Ale chwilowo ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.